Argument to jest, że sam byłem przez trzy miesiące nauczycielem i wiem, <laughs> i wiem, ile nauczyciele pracują. <laughs> Trzy miesiące. Najfajniejsze było to, proszę Państwa, że do jednej lekcji czterdziestopięciominutowej musiałem się przygotowywać przez trzy godziny. <laughs> I stwierdziłem, że to trochę przesada. No ale później stwierdziłem, że to dobra, no po dwudziestu latach zapewne to zejdzie tam do godziny czy tam do iluś. Natomiast nie jest to prawdą, że wy nauczyciele, ja były nauczyciel i moja małżonka nauczycielka, że robicie to osiemnaście godzin czy dwadzieścia tam godzin i to jest wszystko. Absolutnie to jest po prostu fałszerstwo obecnej władzy i na pewno na to my, obywatele, nie powinniśmy pozwalać, żeby coś takiego było w przestrzeni publicznej. Dziś jesteśmy tu w Pruszkowie, dlatego że trzeba takie rzeczy odkłamywać. Trzeba pokazywać obywatelom, mieszkańcom, że nauczyciele mają poparcie, że to jest bardzo ważna sprawa i to nie tylko chodzi o pensje nauczycielskie. Przede wszystkim chodzi o to, żeby w szkołach uczyli ludzie, którzy idą do tej pracy jako fachowcy robić misję, robić to, co lubią najbardziej. Nie może być takiego systemu, żeby ludzie, którzy są wielkimi, dobrymi nauczycielami, fachowcami, pedagogami, żeby odchodzili dlatego, że nie, nie stać ich na to, żeby sobie e, związać, w przeciwieństwie do pana ministra, który się żalił przy trochę większej pensji, ale związać ten koniec z końcem, jemu nie starczało do pierwszego, to podejrzewam, że przeciętnemu nauczycielowi nie powinno starczać do piętnastego. I to tak niestety wygląda, więc my, rodzice, bo dziś jestem takim rodzicem, który ma dziesięcioletniego syna w szkole, my rodzice musimy pilnować tego, żeby ta oświata była dofinansowana, żeby ta oświata była na takim poziomie, żeby nasze dzieci, wychodząc ze, z tego systemu oświatowego, ze szkół, mogły pojechać do dowolnego kraju i nie marzyć o jakiejś, jakichś awansach, nie marzyć o najlepszej pracy, o e, najlepszej ścieżce zawodowej, ale po prostu mają to wszystko mieć na wyciągnięcie ręki. Dlatego my, rodzice, popieramy i będziemy popierali wszystkich nauczycieli strajkujących. Będziemy, tak jak dziś, przychodzili na każde zaproszenie w takie miejsca, gdzie będą się, będą zgromadzenia, będziemy przychodzili do szkół i będziemy Państwu o tym mówili. To jest bardzo ważna rzecz. Nie odpuścimy i wy też nie możecie tego odpuścić. Dziś Państwo nie tylko walczycie o swoje pensje, nie tylko walczycie o system oświaty, ale przede wszystkim też walczycie o to, o szacunek do człowieka. Państwo, ktokolwiek by w tym państwie nie rządził, musi mieć szacunek do swojego obywatela. Musi mieć szacunek do obywateli, którzy wytwarzają ten produkt brutto. Muszą mieć, musi mieć szacunek do obywateli, którzy wytwarzają podatki, za które ludzie, którzy decydują o państwa losie, pracują i mają swoje pensje. Jak staliśmy pod ministerstwem, pani minister przyjechała do pracy na ósmą czterdzieści pięć.
Was to nie obowiązuje, wy musicie być przed ósmą, żeby o godzinie ósmej być e, na lekcji. E, w trakcie naszego stania pod ministerstwem pani minister sobie gdzieś pojechała. Was też to nie obowiązuje, bo wy musicie być od deski do deski, w przerwach musicie pilnować naszych dzieci. I to jest ta różnica i ten etos pracy nauczyciela. Nie przyjdziecie na ósmą czterdzieści pięć, nie wyjdziecie o godzinie dwunastej, bo macie spotkanie z prezesem na Nowogrodzkiej, czy macie spotkanie nie wiadomo gdzie, może w telewizji, żeby się poszczerzyć do, do telewizora. Więc wy, wy musicie po prostu pracować. I chwała wam za to, bardzo dziękujemy za to, że zdecydowaliście się na ten protest. Sankcje dotyczą wszystkich, a przede wszystkim was, bo to nie jest tak, że jeżeli wam ktoś, czy Z N P, czy z tego funduszu, który jest zbierany, dziś czytałem, że jest pięć milionów już na, na funduszu na zbieranych środków. Natomiast jeżeli ktokolwiek będzie wam dawał pieniądze, to nie zrefunduje całości tego, co tak naprawdę stracicie, jeżeli chodzi o finanse w tym czasie. Nie nic nie zastąpi wam tego spokoju, nerw, które dziś macie. Są szkoły, gdzie potrafią przyjechać policjanci i się pytać, co słychać. No nic nie słychać, no po prostu jest strajk. Są szkoły, gdzie dyrektorzy naciskają, o tym wiemy, dochodzą do nas już teraz informacje, interweniujemy. W Warszawie biuro musiało interweniować, bo dyrektorzy dostali polecenie, żeby zbierać oświadczenia od nauczycieli z PESEL-em, czy ktoś będzie strajkował, czy nie. No więc po interwencji szybko ta akcja została zakończona. Natomiast to są takie drobne, prymitywne szykany. Dziwię się, że to państwo się na to decyduje. Dziwię się, że to państwo nie potrafi mieć szacunku do was, do waszej ciężkiej pracy, do tego, że przez trzy lata czekaliście, próbowaliście rozmawiać. E, mówi się że o tym, że nagle żeście rozpoczęli strajk. Jakie nagle? Ile miesięcy było negocjacji, rozmów i prób dogadania się e, z obecnymi.